A dzisiaj taka moja prywata bez pośredników. <laughs> Mamy tutaj na sprzedaż działkę. Działkę w wielkości jednego hektara. Natomiast możemy ją podzielić jakkolwiek będzie potrzeba. Jest siedem kilometrów do najbliższej plaży. Działka jest położona w pasie zabudowy, więc bez problemu można się budować. Za chwilę pokażę Tobie, jaka jest droga dojazdowa i co jest na, na tamtej stronie działki. O, taka jest właśnie droga dojazdowa. Taki jest teren. Oto mój pies. I tutaj właśnie jest ta działka za tym płotem. Natomiast równolegle do drogi na krańcu działki płynie sobie rzeczka. O, i taki jest teren za rzeczką. Zapraszam oczywiście do kontaktu, a również będę ogromnie wdzięczna i zobowiązana, jeśli udostępnisz ten film dalej. Buziaki, do zobaczenia.